Rozkręcanie sklepu internetowego, część czwarta. Prosty bajer, ale przydatny, zwłaszcza dla osób, które są pierwszy raz na sklepie, nie znają danego produktu. Wchodzimy w produkt, mamy od razu ocenę, po kliknięciu zjeżdża nam w dół. Mamy tu opinię klientów, którzy kupili dany produkt. Możemy sobie wyświetlić więcej tych opinii, a na samym dole oczywiście przycisk przejść do zakupu produktu, który nas pyk przenosi na górę i możemy produkt dodać do koszyka. Prosty bajer, ale zobacz sobie, poprzeglądaj różne sklepy internetowe i zobacz sobie, że bardzo często jest tak, że wyświetla się od razu przy sekcji Hero ocena, ale klikniesz i nic się nie dzieje. Nie zjeździ ci to w dół, tak, żeby klient mógł sobie zobaczyć opinie, komentarze, tylko jest to przytwierdzone na stałe. W ten sposób jest to dużo bardziej praktyczne. Klient widzi OK, klika, zjeżdża w dół. Zresztą możesz sobie zainstalować Google Analytics i sprawdzić, że bardzo dużo pewnie masz kliknięć, tak zwanych kliknięć widmo, właśnie w tą ocenę produktu, która jest wysoko, a tam nic się nie dzieje. Mega proste rozwiązanie pod kątem użytkownika, żeby było łatwiej podjąć decyzję zakupową. Więcej takich smaczków wkrótce, więc zaobserwuj, a nie przegapisz. Buzia!